A co by to było, gdyby to były samochody elektryczne? Całą dobę ludzie w Chinach stali w korku po ośmiodniowych wakacjach, po tak zwanym Złotym Tygodniu. I pomyślmy, że to my musimy dbać o klimat, redukować emisje. Przecież tam tyle spalin poszło do atmosfery, że to głowa mała. Ale nie, to my mamy przetwierdzać nakrętki do butelek i pić z papierowych słomek oraz płacić gigantyczne pieniądze za emisje i różne normy, które jeszcze nas czekają. Tymczasem Chiny wiedzą, że można fedrować, można kopcić, palić, spalać, rozwijać się i jednocześnie są liderem w transformacji energetycznej do OZE. Czyli co? Nie trzeba się zatrzymywać w rozwoju, żeby się przebranżowić. No ale trudno, Europejczycy są widocznie na to za głupi i za naiwni. Tymczasem Chińczycy pokazują, że w 2 tygodnie zaraz tutaj dobudują 8 nowych pasów i już taka sytuacja się nie powtórzy. A jak mówiłem na początku, gdyby to były samochody elektryczne, no to nie byłoby za bardzo gdzie ich naładować. A jeszcze zimą?